Szanowny Panie Prezydencie, Panie Premierze, Państwo Ministrowie, Państwo Parlamentarzyści, Ekscelencjo Księże Biskupie, Panowie Generałowie, Panie i Panowie Funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, druhny i druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych. Chciałbym również rozpocząć od gratulacji i podziękowań. Na samym początku gratuluję przede wszystkim Wam, nowo mianowani oficerowie Państwowej Straży Pożarnej. Gratuluję Waszym rodzinom, gratuluję Waszym przyjaciołom, którzy tak licznie zgromadzeni, tak żywiołowo dawali wyraz swojej radości właśnie z tej Waszej nominacji, z tego Waszego sukcesu okupionego ciężkimi latami studiów, pracy. Dzisiaj, kiedy odwracaliście te swoje pagony, na których pojawiły się pierwsze oficerskie gwiazdki, to ta radość, która Wam towarzyszyła, towarzyszy Waszym bliskim, ale towarzyszyła również nam tutaj na tej trybunie. Gratuluję nowo mianowanym generałom. To olbrzymi zaszczyt, ale też olbrzymi obowiązek. Nowo mianowani generałowie, za co chciałbym panu prezydentowi bardzo serdecznie podziękować za tę decyzję, za ten podpis, za to osobiste wręczenie tych nominacji generalskich. To olbrzymie zobowiązanie i wyzwanie. Oni, poprzez was, nowo mianowanych oficerów, będą nadzorować tych, którym Polacy, tak jak było to już tutaj powiedziane, tak pięknie się odwdzięczają swoim zaufaniem. Ale na to zaufanie wyście zapracowali, drodzy funkcjonariusze, litrami potu, czasami nawet własną krwią. I tutaj w sposób szczególny chciałbym pogratulować, ale przede wszystkim podziękować za tak liczną obecność druhien i druhów Ochotniczych Straży Pożarnych, przedstawicieli wszystkich województw w osobach prezesów Ochotniczych Straży Pożarnych z całego kraju, pana prezesa Zarządu Głównego, pana Waldemara Pawlaka. Dlaczego to jest ważne? Bo rząd Prawa i Sprawiedliwości, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego zawsze stawia znak równości między ochotnikami a funkcjonariuszami, że pracy, potu, poświęcenia krwi nie można tutaj dzielić, że nawzajem w tak znakomity sposób się uzupełniacie, że funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej służą swoją wiedzą, swoimi kompetencjami, aby szkolić młodych druhów, tak aby ta służba, bo przecież nie praca, a służba, przynosiła jak najlepsze owoce.
Wspominał o tym pan komendant główny w swoim wystąpieniu, że kiedy my dzisiaj tutaj świętujemy, to wasze koleżanki, wasi koledzy w całej Polsce niosą pomoc. I na pewno tak było podczas tych wzniosłych uroczystości, tych wystąpień. Na pewno nie jedno życie ludzkie, nie jeden majątek, wartość Polaków została uratowana poprzez wasze koleżanki i kolegów, którzy dzisiaj w tym momencie właśnie służą. Polska jest jedna. Wszyscy obywatele, wszyscy mieszkańcy Rzeczpospolitej, niezależnie czy mieszkają w naszej pięknej stolicy, w innych dużych miastach, aglomeracjach, czy mieszkają na popogerowskiej wsi, na ziemi zachodniopomorskiej, lubuskiej, na Podlasiu, Podkarpaciu, na Mazowszu, mają takie same prawo do poczucia bezpieczeństwa. I to bezpieczeństwo niesiecie wy, funkcjonariusze i druhowie. I dlatego tak wielkie zaangażowanie naszego rządu, za co chciałbym z całego serca podziękować. Za tę życzliwość ze strony pana prezydenta, ale i za to zrozumienie tych potrzeb, które Państwowa Straż Pożarna, Ochotnicze Straże Pożarne miały wtedy, kiedy obejmowaliśmy stery rządu, kiedy obecny tutaj pan premier Mateusz Morawiecki jeszcze jako minister finansów podejmował decyzję o wsparciu pomysłu mojego znakomitego poprzednika, pana ministra Mariusza Błaszczaka, aby wdrożyć program modernizacji, to znalazł pieniądze, te dziewięć miliardów dwieście milionów złotych dla wszystkich służb mundurowych, ale przecież beneficjentem jesteście również wy. I po raz pierwszy, chcę to podkreślić, po raz pierwszy programem modernizacji służb mundurowych zostali również objęci ochotnicy, ochotnicze straże pożarne. Stąd też te nowe wozy. Ja myślę, że wszyscy obecni tutaj prezesi wojewódzcy szczerze powinni to potwierdzić. Nie było w historii O S P tak dobrego czasu dla druhów, jak czasy rządów Prawa i Sprawiedliwości. Tyle nowego sprzętu do drużyn ochotniczych straży pożarnych trafia, ale ten sprzęt trafia również do Państwowej Straży Pożarnej, bo na bezpieczeństwie, ja wiem, że trudno o tym takich słów używać w obecności swojego przełożonego, pana premiera, który zawsze nas, ministrów, obliguje do tego, żeby oszczędzać, ale na bezpieczeństwie oszczędzać nie można. I dlatego chcę państwa zapewnić, że Polacy dzisiaj mogą czuć w Polsce się bezpiecznie, bo nad ich bezpieczeństwem czuwają świetnie wyszkoleni, ale i też dzięki Bogu coraz lepiej wyposażeni funkcjonariusze i ochotnicy.
No i na sam koniec, szanowni państwo, ten piękny akcent, z którego chciałbym się wytłumaczyć. Nasi młodzi bohaterowie. Najczęściej te medale wręczaliśmy przy okazji różnego rodzaju uroczystości związanych z policją. Ja mam nadzieję, że pan generał Szymczyk nie obrazi się na pana generała Suskiego, że tym razem te medale wręczaliśmy przy uroczystości przy okazji święta Państwowej Straży Pożarnej. Bo jak państwo zauważyli, wiele tych bohaterskich aktów, tych naprawdę prawdziwych, małych bohaterów wiązało się właśnie z taką interwencją czysto strażacką. A przecież chcemy równomiernie traktować wszystkie służby mundurowe i chcemy, żeby ci młodzi bohaterowie kiedyś, zasilając służby mundurowe, wybierali nie tylko policję, ale również Państwową Straż Pożarną. Co prawda bohaterstwo nie powinno mieć granic, ale w tym wypadku uznaliśmy, że już naszych młodych bohaterów nie będziemy na kolejne akty bohaterstwa wystawiać i pozwoliliśmy im z rodzicami pójść na zasłużone lody. Stąd, jak sądzę, ich już w tej chwili z nami nie ma. Szanowni Państwo, druhny i druhowie, funkcjonariuszki i funkcjonariusze, niech wasz patron, święty Florian, z każdej waszej akcji zawsze was, całych i zdrowych, bezpiecznie do waszych bliskich przyprowadza, bo zawsze ktoś kochający na was w waszych domach czeka. Szczęść Boże. Dziękuję bardzo.